Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, jak wykonać wpłatę salda kasy, tak zwane pogotowie kasowe, w programie GastroPOS. Zalogujmy się. Pogotowie kasowe wpłacamy do kasy przy otwarciu zmiany w GastroPOS. Istnieją dwa sposoby na wykonanie wpłaty salda. Sposób pierwszy. Przy otwarciu zmiany w GastroPOS możemy dokonać wpłaty na pierwszym ekranie po otwarciu zmiany. Spróbujmy otworzyć zmianę. Do tej operacji potrzebny jest aktywny parametr w GastroSzefie w parametrach systemu w sekcji ustawienia zmiany o nazwie wprowadzanie kwoty otwarcia zmiany. I teraz wprowadzamy kwotę salda i potwierdzamy. Drugi sposób wpłaty salda kasy po otwarciu zmiany w GastroPOS musimy przejść do modułu sprzedaż. Następnie na dolnej belce wybieramy opcję kasa i wykonujemy KP, wybierając odpowiednie komponenty. Otwarcie rejestru kasowego, wpłacamy konkretną kwotę i klikamy potwierdź i wydrukuj. Pokażę wydruk, który pojawia się po wykonaniu tego dokumentu. Tak wygląda KP i wydruk. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.